7 rano, pogoda po burzach, po deszczach. Zobaczcie. Jest kolejne. Kolejna piękność. Też chyba mała, bo zobaczcie na ten brzuch, na tarle chyba. Jest <laughs> ogromny. Dawno nie mieliśmy karasia. Zobaczcie, no kolejna, no przepiękna, no jak piłka normalnie. Śliczne te karasie mamy. Wow, nie? Kubunia, piękny? Piękny. Dobra. Zobaczcie. Godzinę jesteśmy po tych deszczach. Drugi taki. No one są po prostu gigantyczne, nie? One są przed tarłem, bo mówię, no sam brzuch jest ogromny. Jest po prostu ogromny brzuszysko ma. Nie jestem w stanie tego pokazać na tym telefonie, ale zobaczcie, normalnie kwadratowy. To ma tak z 2,5, leciutko, leciutko ma to. Patrzcie na tę piękność, jak to wygląda. To jest sam brzuch, tu samo to brzuszysko. Ależ jesteś śliczna. Dzisiaj, my, znaczy w tym roku naprawdę młody mi teraz mówi, że rok karasia. No na razie widzieliśmy już około 10 takich pięknych karasi. Dobra, dziękujemy. No, minęło 5 minut i mam kole, znaczy mamy razem, bo tu teraz młody wyciągnął. Leszczyk. Taki o. Śliczny. Mówi, do wody, do wody mnie wypuszczajcie. Dobra, puszczamy go.